Jak zauważyliście w mediach społecznościowych, firma Nokta Makro wprowadziła nowe urządzenie dla dzieci Mini Hoard i Midi Hoard. To jest typowy wykrywacz dla dzieci, chyba pierwszy taki w historii, jaki został przygotowany. Za jakiś około miesiąc, może szybciej, to urządzenie będzie dostępne w sprzedaży. Cena będzie poniżej ceny Simplexa. To wszystko zostanie ustalone w momencie premiery, także poznamy dokładną cenę na rynku polskim. Ja urządzenie testuję już od jakiegoś czasu i uważam, że w tej kategorii cenowej na rynku, jeśli chodzi o konkurencję, nie było takiego detektora zabawkowego dla dzieciaków. Będą dwie wersje, wersja mini od 4 do 8 lat i od 8 do 12 wersja midi. Ona będzie się różniła wielkością sondy, wielkością sztycy, długością i grafiką na tym menu, które jest. Urządzenie bardzo fajnie się sprawuje, ma modulowane audio, co jest w ogóle klasą samą w sobie. Tyle mogę tylko powiedzieć w tej chwili. Więcej zobaczycie na filmach, nie mogę Wam pokazać teraz urządzenia. Urządzenie będzie na omnitron.pl dostępne u nas w sklepie. Zobaczymy, czy się będzie cieszyło popularnością, to czas pokaże. Wiemy, że prawo nie jest łatwe, ale jednak pasja i przyjemność i możliwość spędzenia czasu z własnym dzieckiem przy wspólnej zabawie to chyba jest taki faktor, który jest bardzo opłacalny i sensowny i jest jakimś sensownym argumentem. No i zarażamy naszego dzieciaka tym, czym się interesujemy sami. Ma swoje urządzenie, nie zabiera nam naszego, prawda? Ma swoją rzecz, na której się uczy. No jest to zupełnie inny wymiar po prostu hobby i przyjemności niż tam pożyczanie czegoś, czy czegoś, co jest za duże po prostu, bo jak wiemy, dorosłe wykrywacze często są dla dzieciaków po prostu albo za długie, albo za ciężkie. O, taki dzieciak, no nie wiem, no może z małą łopatką pogrzebać w ziemi albo z jakimś pinpointerem, ale już z większym wykrywaczem nie. To jest urządzenie intuicyjne, przeznaczone właśnie dla dzieciaków do nauki, ale naprawdę całkiem dobrze sobie radzi. Myślę, że nie pytajcie o osiągi, o takie rzeczy. Myślę, że osiągi są normalne jak na klasę takiego urządzenia, wielkość sondy. Natomiast tutaj bardziej jest inną rzeczą jest cel wprowadzenie do hobby, do przyjemności, po prostu do wspólnej pasji. Nauka historii po prostu, bo to jest fizyczna nauka historii. No nie ma chyba lepszych rzeczy niż zajęcia praktyczne w terenie. W każdej dziedzinie. Teoria jest fajna w bibliotece przy książkach, no tutaj tu mamy możliwość po prostu potestowania fizycznego urządzenia. Także u nas na omnitron.pl te urządzenia będą dostępne. Ja testuję to urządzenie. Na razie przetestowałem je bez wyjścia w pole, ale poszukam jakiegoś dzieciaka, może moja córka będzie chętna, zobaczymy, chociaż ona już jest trochę za duża, bo więcej niż 12 lat. Zobaczymy, czy jakiś dzieciak się zgłosi, bo chyba to najlepszy będzie test. Nie będziemy sami testowali, się wygłupiali z takim małym urządzeniem. Ja potestowałem stacjonarnie, więc jestem zadowolony z efektów, ale chciałbym jednak w terenie zobaczyć, jaką opinię będą właśnie nasi milusieńscy mieli na ten temat, no bo to jest dla nich urządzenie i oni się powinni wypowiadać, nie my. My mamy swoje zabawki, dzieci mają swoje zabawki. Czasami jedni drugim podkradają nawzajem te zabawki i to jest najbardziej śmieszne.
Piszcie, co o tym sądzicie, czy ja już robiłem taką ankietę, czy chcielibyście własnemu dziecku, bez względu na prawo, zostawmy to, zostawmy te wszystkie przykre rzeczy za nami. Czy chcielibyście dziecku kupić taki przedmiot, taką rzecz, czy chcielibyście, żeby dziecko uczyło się takich rzeczy po prostu i spędzało czas wspólnie z wami na wspólnej pasji? Piszcie pod filmem. Do usłyszenia.